Strzelaj! Jest! Jedziesz! Jest!
Dajesz! Aj. Dobrze! No. Środkowanie. Jeszcze raz. No, stój. Kurde, no, się wróci. Wybijać, wybijać. Wybijać. No! Albo nie będzie. Jedziesz! Jedziesz!
Jo!
Flota, flota, flota Świnoujście, flota, flota.
Ej! No kończ to, sędzia! Czas! Jest!
Filmik robię.
A, zdjęcie!
Zwycięskiej drużyny Floty Świnoujście Łukasz Borger. Zadowolenie pełne, czy nie do końca jeszcze?
No pełne, absolutnie. Trzy punkty, wracamy do Świnoujścia i to się tylko tak naprawdę liczy z perspektywy tabeli i dalszej walki o byt w trzeciej lidze. Nie muszę chyba mówić, jak, jak ważne to były punkty.
Czy nie było obaw, że, że zawodnicy po tym, że muszą wcześnie rano wstać i spod, prosto z autokaru, że muszą grać?
No oczywiście, że pewnie lepiej by było przyjechać na nocleg i przygotować się spokojnie do tego meczu, ale takie okoliczności były, a nie inne. Przyjechaliśmy rano i no, wyszło jak wyszło. Zdobyliśmy trzy punkty, nie ma co szukać wymówek e, i, i gdzieś tam usprawiedliwień. Mm.
Tak mieli grać, jak grali?
Czy mieliśmy, mieliśmy swój plan na, na to spotkanie, który gdzieś tam dobrze realizowaliśmy od początku, tak, bo, bo szybko uderzone dwie bramki. E, chcieliśmy tutaj przeciwnika po przejęciu piłki zaskoczyć e, szybko. No to się udało. No później troszeczkę mm, no, takiego Uśpienia, uśpienia bym to tak nazwał, e, takiej, takiej przebijanki. E, gospodarze doszli troszeczkę do głosu, bo, bo wiadomo, zaczęli gonić wynik. No i straciliśmy tą głupią bramkę. E, niemniej jednak jeszcze w pierwszej połowie mieliśmy sytuację na, na to, żeby podwyższyć rezultat i, i, i gdzieś tam spokojnie nie zejść do szatni. Druga połowa, druga połowa wiadomo, no, gospodarze gonili ten wynik, a, a my przez to mogliśmy sobie spokojnie, e, spokojnie, no, mogliśmy, że zachowaliśmy e, zimną krew na koniec i Paweł znalazł się w sytuacji sam na sam, który no dzisiaj Paweł to naprawdę no, pokazał, że, że, że ma tą smykałkę do strzelania tych bramek. Także też no, tutaj drużyna musi, musi tutaj mu oddać co, co, co jego, bo, bo, bo tymi trzema bramkami naprawdę e, dzisiaj dał, dał, dał pokaz klasy. E, no i na pewno chcielibyśmy to, to zwycięstwo e, zadedykować e, naszemu, naszemu wiceprezesowi Tadziowi Leszczyńskiemu, który, który obecnie no, przebywa w szpitalu i e, mamy nadzieję, że, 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 że po weekendzie e, wróci do nas pełni zdrów i, i będzie dalej nam pomagał w organizowaniu i, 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 i treningów, i meczy, bo, bo jego, jego rola na pewno jest bardzo ważna i, i nieoceniona. Także
Dziękuję.
Daj kibicom też puchary przy Mate. Po trzy punkty do ugrania. Flota, flota.